Anna Maria go napisała. Mam pytanie. Od niedawna jestem zaręczona, a ślub planujemy za 1,5 roku. Jak można by ten czas wykorzystać do lepszego poznania się i pogłębienia wiary? Staramy się chodzić codziennie do kościoła, rozmawiamy dużo o wierze.
Od razu zacznę właśnie prowokująco. Uważajcie, czy wasza religijność nie jest siatką maskującą. Czy narzeczony nie mówi, ach Anno, idźmy na różaniec. Ach, oczywiście, Patryku, idźmy na różaniec, tak, pomódlmy się do Maryi. On tak kątem oka patrzy, kurde, ale ona ma kiepskie rajstopy dzisiaj, tak. <laughs> Ciekawe, czy tam coś może wymajstrujemy po tym różańcu. Proszę Państwa, proszę uważać na to. Młodzi ludzie, kiedy się chcą sobie spodobać, są szczególnie narażeni na kłamstewka. I trzeba tutaj szansę prawdy sobie robić. Oczywiście nie od razu się otwieramy do końca, bo my się sami do końca nie znamy, tylko proszę uważać na tą religijność, czy ona wyzwala, czy czuwa nad tym właśnie jakiś spowiednik, z którym się nieraz razem można spotkać we trójkę, a nieraz pojedynczo coś powie, czy nie robimy tego dla szpanu. Drogi chłopcze, powiedz swojej dziewczynie, czy ty chodzisz do kościoła, żeby jej się przypodobać i przysłuchaj się swojemu sercu, bo wiem, że twój odruch będzie taki, ależ nie, proszę księdza, ja chodzę dla Jezusa Chrystusa. No ciekawe, czy chodzisz dla Jezusa Chrystusa, czy dlatego, że twoja dziewczyna potem cię tak mocno przytula po tym kościele, jaki ty jesteś dobry i kochany, że ty jesteś taki pobożny. Nie wiem, może oskarżam zupełnie, ja tu już nie mam na myśli w ogóle autorki listu, bo jej nie znam. Może niesłusznie oskarżam młodych, ale takie zjawisko jest szpanowania religijnością i to jest splątane z prawdziwymi intencjami, że Boże błogosław nam w przyszłości, Boże chcemy być czyści. O właśnie, po owocach się pozna. Proszę Państwa, pobożność się poznaje po owocach. Aniu, jeśli z chłopakiem żyjecie w czystości, naprawdę jest korekt, to śmiem twierdzić, że wasza pobożność jest dobra i zdrowa, bo złe drzewo nie wyda owoców. Kierownictwo duchowe, wspólnota, właśnie wyjazdy we wspólnocie. Jak mój chłopak się sprawdza, kiedy trzeba walizki było rozpakować, stawiać namioty, albo jednej dziewczynie się namiot rozwalił, to co chłopak powiedział? Czy ten chłopak poleciał ten namiot ratować, czy położył się pod drzewem i powiedział, ty Anka, zobacz jakie patałachy, jak oni ten <laughs> namiot stawiają. Ja bym postawił, tylko wiesz, mi się nie chce stawiać tego namiotu. Właśnie, w sytuacji, bo jak jesteście w łazienkach i on cię trzyma za rękę, to generalnie on będzie bezbłędny. No po prostu Wokulski z Izabelą. No kwestia czystości. Jeśli nie ma czystości między chłopakiem a dziewczyną, jadą w przyszłość na światłach, albo bez świateł w ogóle, albo na światłach mijania. Słuchać rodziców, słuchać innych, poznać rodziny. Pamiętaj, drogi chłopcze, będziesz z mamusią i statusiem swojej dziewczyny spędzał święta. Poznaj ich wcześniej, pobądź z nimi, nie uciekaj od nich. To też jest jakiś warunek. Bo oczywiście na pewno nie wymieniłem tu wszystkich elementów, ale na takie radziłbym zwrócić uwagę.